Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu, czwartym meczu ćwierćfinałowym PKO SA Puchar Polski 2025 Anwil Włocławek WKS Śląsk Wrocław. Wynik końcowy 99-93 po dogrywce wygrywa drużyna Anwilu Włocławek. Są z nami reprezentujący drużynę WKS Śląsk Wrocław pan trener Aleksander Jonczewski i zawodnik Jeremy Senglin. Jeremy, please share your opinion about the game.
I thought we fought hard, had good energy to begin the game, but I mean, obviously at the end we lost. We made some mistakes. Me personally, and yeah, it sucks to lose like this. So that's how I feel about the game.
Był to bardzo ciężki, twardy mecz. Dobrze weszliśmy w ten mecz, dobry początek, natomiast końcówka, popełnionych kilka błędów i przegraliśmy. Taka porażka bardzo boli, natomiast idziemy dalej. Are there questions? The player. There are no further questions. Thank you very much. Thank you. Czas na pana trenera. Head coach Mr. Aleksander Jonczewski, coach.
Good evening, everybody. Yeah, as the player said, it's really tough when you lose a game on the cup. For actually it's overtime, so it was one ball decision. We had our moments, we had the control of the game most of the time, and the last 2 minutes they scored 3 threes that actually broke our defense and they took the lead. I have to congrats also the other team. It was a good team, but no matter who won this game tonight, it wouldn't be like not deserved victory to any club. For the first time, I can say that we had more rebounds than the opponent. That's how we control part of the paint. And I can say that the last unsportsmanlike foul of Emmanuel Nzekwesi decided the game on +6. They returned back to the game.
Bo tak jak powiedział zawodnik, jest bardzo, bardzo ciężko w sytuacji takiej, gdy przegrywasz taki mecz. Oczywiście mieliśmy swoje momenty, kontrolowaliśmy ten mecz przez większość czasu. Natomiast w końcówce dwie, trzy trójki Anwilu spowodowały, że wrócili do gry i odwrócili ten wynik na swoją korzyść. Oczywiście gratulacje dla przeciwników za Za dzisiejsze zwycięstwo. Natomiast chciałbym zauważyć, że w dzisiejszym meczu mieliśmy więcej zbiórek niż Anwil i dlatego w pewnym sensie kontrolowaliśmy te zawody. Natomiast w kluczowym momencie jeden faul niesportowy Emanuela Nzekwesi spowodował, że sytuacja się odwróciła. Poprosimy o pytania. Please questions.
Michał Naber, Radio Basket Coach. I'd like to ask you about the last action in the regular time. What was the plan for the last action?
Plan na ostatnią akcję w regulaminowanym czasie gry.
You mean before they make the foul on 7 seconds or?
Yeah, exactly, yeah.
Okay, we knew we had 25 seconds when we took the timeout, and we said that we have to have the last shot, but we knew they have a foul and they're going to use it. So the last set was option for stagger for Robinson or for Jeremy Senglin. So that was the option, but they didn't come up, and Golubowski took the ball and took the responsibility to after nobody get the ball from the big guy. So maybe there was also a foul on him that wasn't called, but however, we could never know what happened.
Thanks.
Ostatnia akcja, 25 sekund. Mieliśmy świadomość tego, że oni mają trzy faule i będą ich bezwzględnie użyją tego, że mają trzy faule, będą faulować. Ustawiony stagger. Natomiast w końcówce Gołębiowski, czy był faulowany, czy nie, tego już nie ocenimy, natomiast tak się zakończyła ta akcja. Kolejne pytanie.
Wojciech Kłosiński, Przegląd Sportowy. Just to clarify, you mentioned the unsportsmanlike foul by Nzekwesi. So do you think it was the wrong decision by referees or you blame the player?
No, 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 no. I don't. No, the decision that the situation, I'll say it differently.
Ah.
So the situation with unsportsmanlike foul decide the game because we had +6, they were in no situation to score, or even if they scored, it should have been like small foul to use that. But the situation, I don't blame the referees, probably it was obviously unsportsmanlike.
Okay.
Mówimy o sytuacji z faulem niesportowym. Nie w kontekście decyzji sędziowskiej, tylko w kontekście tego, jak wyglądał mecz, że wygrywaliśmy 6 punktami i ten niesportowy plus kolejne drobne decyzje spowodowały, że ten mecz odwrócił się na korzyść Anwilu.
Now you have too many foreign players, and what's the plan going forward? Are you going to keep all the guys? Or?
No, no, we're going to stay with 6 foreign players. The roster that was tonight on this game, we're going to stay for further after the window.
Więcej obcokrajowców niż pozwalają przepisy. Ci, którzy dzisiaj byli w składzie, pozostają do końca okna transferowego. Kolejne pytanie.
Dobar dan, coach. Let's suppose that you have the magic, you can get back to the game, you can change something. What aspect of today's game of your team would you change, would you improve?
As I talk to the players, a big part of the principles that we were preparing for this game, we fulfilled big part. But again, it's a game that no mistakes are allowed, and any bad decision can bring you as a loser or as a winner. So actually, in a big part, I'm satisfied how they respond. They respond against Sopot 1 week ago when we were down by 19, we took the lead. We respond now 39 minutes, we had the lead and we controlled the game. So just small adjustments to this team with all these changes that they happened through this period. I feel that we have the strength to answer to this championship as one of the teams that will go for the highest goals.
Gdyby była taka możliwość, oczywiście czysto teoretycznie, co by Pan zmienił, co by Pan poprawił, jeśli chodzi o ten dzisiejszy mecz, dzisiejsze zawody? W zasadzie większość z elementów została dzisiaj spełniona, także tutaj byśmy nic nie zmieniali, natomiast zadecydowały drobne decyzje podczas kluczowych momentów meczu. Natomiast to pokazuje, że jako całość jesteśmy przygotowani na to, żeby rywalizować o najwyższe tytuły. If there are no further questions, thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. Szanowni Państwo, kontynuujemy konferencję prasową po czwartym meczu ćwierćfinałowym PKO SA Pucharu Polski 2025 Anwil Włocławek WKS Śląsk Wrocław. Przypomnijmy wynik końcowy 99-93. Po dogrywce wygrywa drużyna Anwil Włocławek. Są z nami reprezentujący drużynę Anwil Włocławek pan trener, head coach Selçuk Ernak i zawodnik, player Luke Petrasek. Luke, please share your opinion about the game.
It's my fourth Polish Cup now, and obviously we know that anything can happen once we start this 3 games in 3 days. I think our team showed a lot of character. I'm really proud of everybody. Overtime wins are never easy, but we fought through it, and it's just this time of the year where you just move on to the next game and anything can happen now. So we're looking forward to tomorrow. But all in all, I'm proud of our guys and everybody, coaches and everybody, for staying together.
Muszę powiedzieć, że jest to czwarty już mój występ w turnieju finałowym Pucharu Polski, jeśli chodzi o polskie parkiety, i już to doświadczenie pokazuje, że na tego typu imprezach wszystko może się zdarzyć. Jestem bardzo dumny z zespołu, że pokazali dzisiaj charakter.
Nigdy nie wiadomo, co może wydarzyć się na takim turnieju, natomiast gramy z meczu na mecz. Teraz jest ten czas sezonu, że trzeba się koncentrować i koncentrujemy się na kolejnym spotkaniu. Are there questions? Luke? If there are no further questions to the player, thank you very much. Congratulations. Czas na pana trenera, ladies and gentlemen, head coach Mr. Selçuk Ernak. Coach, please share your opinion about the game.
Of course, in these cups, as I always repeat to my players and to my colleagues, with three wins, you win a cup. And I talked about that before. There is no organization like that, so it's a big chance for everybody. Especially the underdog teams are really coming with high emotions to the first game. And normally in all the countries, not only in Poland, a lot of surprises happen in the first days, because the first day is the most dangerous one in this kind of tournaments. We had a slow start. I don't like the defense we played first half. Third quarter, we start picking up. Fourth quarter, we played great. Overtime, we played great. We are an experienced team, and we help the inexperienced players in our team to participate, and that the guys who follow that know it very well. This is our third overtime in a row, and we won all of these games. Of course, we would like to finish it in the regular time, but since we're winning, I don't think it's a big deal. As Luke said, one game at a time. So first day is over. We'll concentrate to the second game. Szczecin is a great opponent. They played great basketball today. Finalists last year, champion the year before. So a lot of respect to them. And with some changes, especially on point guard position, they play different. They play with much better quality. It's going to be a very tough game. And of course, semifinals got to be tough. I don't think any semifinal could be easy. And the last thing I'm going to tell you, we have less than 20 hours to play that game.
Jeśli chodzi o puchary, no to one rządzą się swoimi prawami. Wygrywasz trzy mecze, wygrywasz puchar. Trzeba podkreślić, że to jest wielka szansa dla każdego. Podkreślam tutaj te drużyny, które można powiedzieć są tak zwanymi underdogami, czyli ci tak zwane czarne konie. Mogą zdarzać się niespodzianki podczas tego rodzaju turniejów. Natomiast to jako początek. Jeśli chodzi o mecz, bardzo powoli weszliśmy w ten mecz. Trzecia, czwarta, kwarta plus dogrywka, zagraliśmy świetne zawody. Trzeba podkreślić, mamy doświadczony zespół.
Wygraliśmy dzisiaj po dogrywce. Jako ciekawostka, trzy razy z rzędu graliśmy dogrywki, trzy razy wszystkie te dogrywki wygraliśmy. Oczywiście chcemy wygrywać w regulaminowym czasie gry i nie ma to znaczenia. Wydawało się, że wygraliśmy te dogrywki, natomiast tak to wyglądało, że dzisiaj również po dogrywce wygraliśmy. Podsumowując, to jest dzisiaj pierwszy mecz. Ten mecz się zakończył. W tej chwili koncentrujemy się na kolejnym spotkaniu w półfinale King Szczecin. King Szczecin, wielki wzrost jakości tej drużyny, szczególnie po wymianie rozgrywającego. Czeka nas trudny mecz, ale w półfinałach zawsze są ciężkie i trudne mecze i tak musi zawsze być, jeśli chodzi o rozgrywki półfinałowe. Natomiast na sam koniec mamy mniej niż 24 godziny na przygotowanie się do kolejnego spotkania. Poprosimy o pytania, please questions.
Coach, congratulations, and you played today with just, let's say, three big men and rotated two centers, and Luke played most minutes on power forward position. And is it a plan going forward to play many minutes of small ball like today, because it worked, playing with four perimeter players?
That was basically not because of our plan, because of Śląsk official offensive efficiency. We had to go small and we go into matchup zone and we go into switching man-to-man defense. Then we're more comfortable to play small ball. That's something I don't prefer because at the end of the game we showed Nick Ongenda and Luke Petrasek can play really good defense on the guards too. But I told them also in the locker room, they need to do it at the start of the game too. We cannot wait till the end. We're not going to have that chance every time.
No i pytanie brzmiało o zawodników wysokich. Zwykle gracie wysokimi, natomiast dzisiaj trzeba było zagrać niższym składem. I czy to był plan, czy tak to będzie być może funkcjonowało w dalszej części sezonu? Odpowiedź jest dzisiaj, wymagał tego przeciwnik. Śląsk w ten sposób funkcjonował, że trzeba było zrobić odpowiednie dostosowanie, jeśli chodzi o zawodników, jeśli chodzi o przekazanie i tak to wyglądało. Natomiast w końcówce nasi wysocy zawodnicy pokazali, że dobrze bronią przeciwko rozgrywającym, natomiast tak nie będzie zawsze.
How is gonna roster look tomorrow? Is there gonna be change? Jackson will be in the roster or?
First of all, I want to see everybody healthy when we go to the hotel and when we wake up tomorrow. And if everybody's healthy, I'm not thinking about changing the roster.
No i pytanie o jutrzejszy skład. Są możliwości Zmiany zawodników, natomiast czy będą jakieś zmiany? W pierwszej kolejności trener chce zobaczyć, czy wszyscy będą zdrowi, kto będzie zdrowy i wtedy będą decyzje podejmowane. Poprosimy kolejne pytanie.
Michał Nagel, Radio Basket. Coach, I'd like to ask you about the situation when your team did allow to make a lot of easy switches when the Śląsk moved the ball to the our side and they used our weak side to after that they made a lot of three-point shots. Why was so big problem for us?
It was a big problem because when we had the guards behind their bigs, our players on the weak side were more ready to help and they overcommitted. And that caused also some bullet passes to weak side. And there are a lot of shots coming from that spot. And usually from the players, they have not very good percentages, but they hit today very well. They did their job, but even if we give that up, we didn't give up the game. We give up some shots only.
Thank you.
Pytanie o pomoc ze słabej strony. W momencie pomocy szybkie podanie i rzut za trzy ze strony Śląska Wrocław. Odpowiedź: wysocy zawodnicy. Reakcja wysokich plus overcommitted.
Evet, yes.
Za bardzo pomagali.
What does it mean?
Overcommitted for the help.
Za bardzo pomagali.
Za bardzo pomagali, zbyt pomagali, okej. Plus bardzo szybkie podania, to otwierało rzut i w tym sposobie Śląsk trafiał. Natomiast my wytrzymaliśmy to, zostaliśmy w grze i w końcówce wygraliśmy ten mecz. Czy są jeszcze jakieś pytania? If there are no further questions, thank you very much, coach. Congratulations.
You're welcome.